<laughs> Nie, mój biedny przyjaciel nie żyje, co ja teraz zrobię bez niego? Cześć, witajcie, z tej strony Vuppo i chciałbym wam zaprezentować bardzo ciekawą i na pewno oryginalną modyfikację o nazwie Gravestone. Co ona dodaje? Jak sam tytuł tej modyfikacji, czy też nazwa wskazuje, jest to nagrobek, który można spotkać w zasadzie trzech miejscach. Pierwszym z nich jest to sposób, musimy się po prostu zabić. Nieważne w jaki sposób, gdy tylko zginiemy, po naszej śmierci, w tym miejscu, w którym zginęliśmy, pojawi się właśnie taki fajny nagrobek. Także zaprezentuję wam dwa sposoby, myślę, że więcej nie ma sensu. Pierwsze, po prostu się spalę. Tak, jeszcze momencik sprawdzę, jaki mam poziom. Normal, także nie będziemy się leczył. Ok, odejdę trochę od ognia, żeby się ten nagrobek nie spalił. Okej, zginąłem. Zrespiłem się tutaj obok w wiosce, żebym nie musiał daleko chodzić, więc sobie zrobiłem spawna łóżkiem i już idę do miejsca, w którym zginąłem. Okej, jest. I mamy taki fajny nagrobek. RIP oczywiście napis. No i co? Kliknę na niego prawym przyciskiem myszy, to mam informację, w jaki sposób zginąłem. Jak widzicie, spaliłem się na śmierć. Także może wam pokażę jeszcze na trawie, bo oryginalnie ten nagrobek powinien zostawiać za sobą ślad tego dirt po prostu miał zostać, a nie sand, ale to zależy też od na jakim podłożu zostaniemy zabici, czy też sami się zabijemy. Ok, teraz spróbuję, żeby mnie ten tutaj piesio zabił. O, jesteś agresywny, ja wiem, piesku, dobrze, dobrze. No, zabijaj mnie, to wyrzucimy. Bi, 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 bi. Tylko gdzieś tutaj, żebym zginął na tym dircie, żeby było widać. Ok, jeszcze raz, piesiu, jeszcze raz. Jeszcze raz i okej, dobrze. Czyli zostałem zabity przez wilczka. Już nie będę robił cięć, po prostu sobie tam dobiegnę. Przecież daleko nie jest. Może nawet tędy będzie szybciej. O. Dobra, czy ten wilczek będzie nadal agresywny? Nie powinien, nie powinien. Okej, gdzieś tam sobie stoi. No i jak widzicie, mamy kolejny grób. Jest napis, że zostałem zabity przez wilczka. Także tak to wygląda. Jak zniszczyć taki grób? Potrzebujemy wykopać go kilofem albo zniszczyć blok, na którym stoi i wypada nam i grób, i dirt. I potem sobie możemy nie warcz na mnie, gdzieś go przenieść, gdzie tylko będziemy chcieli. Możemy jakieś cmentarze porobić, choć nie będzie to potrzebne, bo one już się same respią, ale o tym zaraz. No i co, na przykład chcę, żeby mój pamiętny zgon był tutaj, więc się kładę, postawi się dirt i grób, tylko że już nie mogę klikać na niego prawym, także on działa tylko jednorazowo, tam gdzie zginiemy.
Ten napis oczywiście. Okej, teraz wam pokażę drugi sposób, w którym możemy znaleźć właśnie takie groby. Wezmę ze sobą tylko ekwipunek, żeby wam pokazać, jak zniszczyć ten grób. Już jeden sposób widzieliście, po prostu niszczymy blok pod nim, a drugim jest wykopanie go kilofem. Także co znajduje się w wiosce? Ja tutaj nic nie ruszałem w tej wiosce, ona się taka zespełniła i właśnie w takiej wiosce będą się spełnić cmentarze. Dość logiczne jest wioska, ludzie też tam umierają, więc po prostu są cmentarze i mamy takie nagrobki. Ja ich nie robiłem, także nie są one częścią mojego zgonu. Jak widzicie, klikam prawym przyciskiem i tutaj jakieś losowe imiona są i losowe ich śmierci. Także domyślamy się, że to są chyba villagersi. Okej. Co mogę zrobić? Mogę takie groby zniszczyć i wtedy będą wylatywały mi randomowe itemki. Zaraz wam przedstawię, co tam może takiego wypaść. Także mamy 5 rodzajów grobów, a w zasadzie 6. Jeden jest taki standardowy, z którego wypada rotten flesh i kości. No to dość logiczne, ciało zdechłe. <laughs> Drugim rodzajem jest to grób wojownika, z którego możemy uzyskać prawie cały armor diamentowy, złoty, żelazny, no i miecz lub łuk. Drugim grobem jest to grob kopacza górnika, w sumie będzie lepiej, w którym możemy znaleźć diamentowy, złoty lub żelazny kilof, no i troszkę diamentów, emeraldów, złota albo żelaza, czy też redstone'u i lapis lazuli. Ok, trzecim grobem jest to grób wizarda, czyli jakiegoś tam czarnoksiężnika, z którego możemy wydobyć potiony, czy też zenchantowane książki, albo jakieś składniki do potionów. Następnym grobem jest to grób jakiegoś tam pracownika, w którym znajdziemy diamentową, żelazną lub złotą łopatę lub siekierkę, no i jakieś tam dodatkowe materiały. No i ostatnim grobem jest to grób podróżnika, w którym znajdziemy puste mapy, zegarki, kompasy, książki te, w których możemy pisać, jakieś tam obrazki, płyty, patyki lub ciasteczka. No i dobra, jakie te groby zniszczyć, nie tylko niszcząc ten, możemy wykopać za pomocą kilofa. Jak widać, każdym kilofem możemy to zrobić. Tutaj o, widać był jakiś grób pracownika, bo dostałem łopatę. Sprawdźmy tutaj. Tutaj był zwykły grób, bo dostałem rotten flesh i kości. Tutaj też rotten flesh i kości. Tutaj też było. Tu też. Może zaraz natrafię na coś innego.
No, jest to jakoś tam procentowo ustawione, ileś mamy procent szans na to, także nie myślcie, że od razu sobie wejdziecie i jakiś super łup będziecie mieli. Jak widzicie, troszkę było 12 grobów, a miałem tylko jeden ten taki inny, niezwyczajny. No także w sumie to też jest fajne, bo jakby było tego za dużo, to by było troszkę bez sensu. No i co? A drugim sposobem jest to świątynia Witchera. Ona się będzie randomowo respić na naszym świecie. Zaraz wam powiem, na jakich biomach. Biomy są to chyba standardowe. Na każdym biomie ona powinna się respić, także włączę sobie tryb kreatywny i podlecę do tego miejsca, tylko niech no ja sobie przypomnę, w którym to było miejsce. Tutaj chyba ona się mi zrespiła jakoś tak fajnie, bo blisko siebie te były wioska i to, także nie muszę daleko latać i szukać. Tylko czy się nie mylę? Nie, już mamy. Zaraz wam powiem, na czym ona polega. <clears throat> Także co, jestem obok niej i tutaj widzicie, dookoła jest mnóstwo grobów, także to jest też element tej świątyni. Może wam pokażę tutaj właśnie, patrzcie, wszędzie dookoła w jakimś tam promieniu są te groby, także fajnie, można sobie poniszczyć i pozbierać jakieś fajne itemki. Zaraz, o, tutaj wyszły do enchantowania, czyli to był czarnoksiężnika grób. Tutaj normalne, normalne, no można sobie tak pochodzić i poniszczyć. Jak widzicie, otrzymałem głowę szkieleta, jest bardzo mały procent szans, że w tym zwykłym grobie ona wypadnie. Główka zombiego też może wypaść, no ale jednak to jest dość mały procent, także no nie ma co się łudzić. No ale jak widzicie, kości są naprawdę lecą obficie, także jeżeli ktoś potrzebuje do upraw, to na pewno będzie to dla niego pożyteczne. No ale co, jesteśmy w tej świątyni, a w zasadzie katakumbach. Jest to wielka struktura, która na górze ma taką mauzoleum, to się chyba nazywa, no a w podziemiach jest właśnie ta właściwa jej część, no i tam już jest mnóstwo korytarzy, jakichś tam labiryntów, pułapek, w których są też poukrywane jakieś nagrody, więc po prostu wejdę i wam pokażę tak na szybkości, jak to tam wygląda. Wezmę sobie pochodnie, bo jest tu trochę ciemno. No na górze nic specjalnego, mamy coś takiego. Okej, ale całość, jak mówię, kryje się na dole, także już wchodzę. Jest dość długie zejście na dół. No i co, jestem. Także mamy tutaj groby, no to raczej nie jest dość zaskakujące. Mamy też endermany, jest ich sporo, także trzeba uważać. No i mamy jakieś tutaj labirynty, są spawnery oczywiście, szkieletów, innych mobków też raczej są. Zaraz może ja po prostu sobie przelecę, będzie szybciej. Tutaj jak widzicie mamy pająki. No i co, mamy zejście na dół. Także zejdę, bo ta główna część tego kryje się na samym dole. Są, tak jak mówię, skrzynki z nagrodami. No i tutaj są oczywiście rasowo randomowe itemki, ale to raczej nie jest dziwne. Okej, znowu mamy tutaj endermany, znowu mamy jakiś spawner, także jeżeli ktoś chce przyekspić albo po prostu pozwiedzać, bo one naprawdę dość fajnie się tutaj generują, to jak najbardziej polecam. O, tutaj mamy pułapkę na przykład, wejdę sobie i miksturka poison na mnie wypada, ciekawe ile ich tam jest. O, sporo, czyli jeżeli ktoś chce troszkę oszukać i sobie je zabrać, te miksturki, no to będzie przydatne, bo samemu robić mogłoby to zużyć trochę materiałów, a tak to można sobie tutaj nazbierać, także to jest też fajne. No i co, jestem na jeszcze niższym poziomie, chodzę dalej, tutaj widzę jakąś wodę. Zaraz zniszczę i zobaczę, co to jest. Aha, to jest tylko po prostu jaskinia, także troszkę fail, ale trudno, okej. Lecę dalej, bo chcę wam pokazać coś na samym dole. Tak jakby w głównym centrum tego. Tutaj jakieś większe pomieszczenie, zobaczcie. Naprawdę fajnie to wygląda. Design jest no, wyśmienity. Kolorki fajnie ze sobą te bloki współpracują i tutaj są też wszystkie typy tych brickstone'ów. Także fajnie, fajnie. No kolejna skrzynka, kolejne jakieś tam itemki. Dobra, zejdę na dół, tylko że muszę znaleźć, gdzie tu jest zejście. Albo wiecie co, ja po prostu zrobię cięcie, znajdę tą główny element tych katakumb i po prostu zobaczymy się wtedy ponownie. Jeszcze nie znalazłem właśnie tego centralnego miejsca katakumb, ale zobaczcie, była tu taka niby ściana, ona była cała tak przykryta, a postanowiłem, że jednak sobie ją zniszczę i patrzcie, jest jakiś pokój z... To jest właśnie redstone block, tutaj jest ich więcej i mamy sporo skrzynek, także warto zaglądać do nich, ale jak widzicie, nie zawsze się to opłaca. Fajna pułapka, fajna. Nie spodziewałem się totalnie tego. Myślałem, że to będą zwykłe skrzynki, a tu proszę. O, także naprawdę trzeba <laughs> uważać, no są ciężkie te katakumby. Jeszcze jedna rzecz, co nie powiedziałem wam o grobach, jeżeli jesteśmy w odległości 35 kratek od niej, a w odległości 3 kratek od tego grobu nie znajduje się, czy tam jednej kratki nie jest więcej niż 3 moby, to te groby będą spawnować inne potworki, także no, wchodzimy, a tutaj zobaczcie w takim pokoiku ile tego jest, no trzeba naprawdę mieć naprawdę dobre itemy, żeby tutaj nie zginąć. Tu kolejna pułapka, także szukam dalej. Okej, nie znalazłem tego, ale pomyślałem sobie, że w sumie to dobrze, bo nie będę wam psuł niespodzianki i radości z modyfikacji, gdyż jeżeli sami sobie pójdziecie i sprawdzicie, no to na pewno niespodzianka i zdziwienie będzie większe, aniżeli jeżeli wam teraz powiem o tym, trochę to by było bez sensu, więc w sumie też dobrze, że nie znalazłem.
No i co, to by było na tyle. Modyfikacja jest naprawdę ciekawa i godna uwagi, a autor cały czas ją rozwija na forum, do którego dam wam link w opisie. Można napisać swoje propozycje, tam są też ankiety dotyczące modyfikacji, co może autor dodać, co zmienić, co poprawić i tak dalej, i tak dalej. Też widziałem, że planów jest jeszcze sporo, także myślę, że w przyszłości będzie jeszcze bardziej rozbudowana. A teraz zastanawiam się, czy dodać ją do mojej paczki na mojej serii Czas na przygodę. Jeżeli chcecie, to po prostu napiszcie w komentarzu. No i oczywiście zostawcie komentarz, co sądzicie o tej modyfikacji. Moim zdaniem jest naprawdę fajna i jedna z lepszych modyfikacji, na które ostatnio się natknąłem. Także zostawcie oczywiście łapkę w górę, to jest dla mnie niesamowicie ważne. No i komentarz jest jednak ważniejszy. Także jeszcze raz, a może i nie, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Na razie, cześć!